Dzień dobry Państwu, tutaj Maciek Piasecki z Mińska w Białorusi. Za mną znajduje się komisariat, z którego właśnie wyszedłem, na którym spędziłem kilka godzin. Wraz z moją tłumaczką zostaliśmy z, wepchnięci do nieoznakowanego radiowozu przez dwóch facetów w czarnych koszulkach i zastanawiałem, czy to są gangsterzy, czy, czy, czy kto to jest.
Jest, jestem obserwatorem w tej szkole, to jest lokal pięćdziesiąty, pięćdziesiąty. Jestem, pracuję tutaj już drugi dzień, to jest drugi dzień mojej pracy i ani ja, ani wszyscy moi kolegi, którzy pracują tu obserwatorami ze mną, nie możemy już drugi dzień trafić do środka.
Dzień dobry.
Что вы делаете?
Dzień dobry. Co pan robi? Co pan robi?
Что происходит?
Co pan robi? Kto pan jest?
Милицию.
Kim pan jest? O. A. Co pan? Dzwoń do Michała. Nagrywaj, dzwoń do Michała. Kto, kto państwo są?
Это просто турист.
Co pan, gdzie pan mnie zabiera? Proszę, proszę po polsku. Po polsku. Po polsku, niech pan... Co się dzieje? Nagrywajcie proszę. Co się dzieje? Kto pan jest? Kto pan jest? Kim pan jest? Jest. Proszę po polsku. Jestem po... Natomiast no, zostaliśmy natychmiastowo przewiezieni tutaj na, na tę komendę. Nie postawiono mi żadnych zarzutów. Pytano, gdzie pracuję, po co, po co tutaj jestem w Białorusi, więc no, mówiłem zgodnie z prawdą, że interesuje mnie i moich widzów ten, ten kraj, to co się tu dzieje. I to jest dosyć niesamowite, bo przez pierwsze dni mojego pobytu tutaj zupełnie nie czułem e, takiego oddechu reżimu na sobie. Ludzie siedzą w knajpach, ludzie e, swobodnie e, rozmawiają na, na ulicy, jest bardzo, e, bardzo, jak to się mówi, europejsko. E, Natomiast właśnie w takim momencie, kiedy na przykład chcę się porozmawiać z obserwatorką wyborów, tak jak chciałem to zrobić na zewnątrz lokalu wyborczego, na publicznie dostępnej ulicy, zostały, zostaliśmy wszyscy bez jakichkolwiek wyjaśnień wpakowani do nieoznakowanego samochodu. I, i, i właśnie w ten sposób reżim pokazuje swoje pazury. Tutaj oficjalnie nie, nie wolno pracować dziennikarzom.
Reżim nie zgadza się, nie wydaje akredytacji na to, żeby tutaj pracować, więc no, filmuję wszystko e, komórką e, jako, jako turysta i wam, e, wam to przekazuję. Mm. Prawnicy, raz z którymi się tutaj kontaktowałem, radzili, żeby nie przedstawiać się w ogóle jako dziennikarz na komendzie, nie mieć e, legitymacji, bo przyjechałem tutaj z odblaskowymi takimi kamizelkami z napisem press, mam, redakcja przetłumaczyła mi legitymację dziennikarską na, na, na rosyjski, natomiast e, e, wiem, że wszyscy dziennikarze, którzy starali się o akredytację nawet od bardzo dawna, nie e, otrzymali jej, więc chciałem powiedzieć, że wszystko jest e, ze mną w porządku. Nie wiem cały czas, co stanie się z moją tłumaczką. W tym momencie wiem, że redakcja naradza się, a ja teraz na, na gorąco z Mińska, tutaj z okolic komendy, w której byłem przetrzymywany. Dziękuję Państwu bardzo.